Matma domowa.
Pola i Nikola. Zapraszamy!
Zapraszamy!
Hej, witamy Was na trzeciej lekcji.
Dzisiaj się będziemy bawić w sklep.
Pokażemy Wam, jakie mamy pieniądze. Mamy banknoty i mamy monety. Banknoty to są te papierkowe, a monety to te blaszane.
Proszę panią, ile ta tuba z tabliczką mnożenia kosztuje?
12 zł.
Proszę bardzo.
Dziękuję. Ta pani dała mi 20 zł. A ta tuba kosztuje 12. Więc ile jej muszę wydać? Jak 20 odjąć 12, to ile będzie się równało? 8, więc muszę jej oddać 8. Proszę.
Dziękuję bardzo. Proszę panią, a ile ten miś kosztuje?
14 złotych. Dziękuję. Ta pani mi dała 20 złotych, a ten miś kosztuje 14. Więc ile muszę jej wydać? Jak 20 odjąć 14 to równa się 6. Więc muszę jej oddać 6 złotych. Proszę.
Dziękuję bardzo, proszę panią. A ile ten mikrofon kosztuje?
16 złotych.
Proszę bardzo.
Dziękuję. Ta pani dała mi 20 złotych, a ten, a ten mikrofon kosztuje 16, więc 20 odjąć 16 to równa się 4, więc daję jej 4.
Dziękuję bardzo.
A teraz mam dla Was zegar. Czy lubicie kolekcjonować pieniądze? Jak tak, to które? Banknoty czy monety?